Witam w dwudziestym siódmym odcinku najgłupszych newsów z kraju i zagranicy. Z tego co informujecie, YouTube odpalił i u mnie opcję podbij, która ma pomóc małym kanałom w wybiciu się. Dzięki wszystkim, którzy już sami z niej skorzystali na poprzednim odcinku, a jeśli i wy chcielibyście pomóc i kliknąć ten przycisk na telefonie, to będę bardzo wdzięczny. A tymczasem wracamy do absurdalnych newsów, tak więc trzymajcie się ramy i zaczynamy. Ktoś napisał obraźliwe dla dyrektora szkoły hasło na drzwiach W C, a ten tak się obraził, że w ramach kary kazał wymontować drzwi do męskich toalet. Tak przynajmniej informuje Gazeta Wrocławska, która opisała aferę kiblową w tamtejszym liceum. Z listu zaniepokojonego rodzica, który dotarł do redakcji, wynika, że rzekomo wprowadzony został też zakaz wychodzenia ze szkoły w trakcie zajęć oraz odwołane zostały wycieczki do czasu, aż nie zostanie wykryta tożsamość toaletowego graficiarza. Magistrat stara się uspokajać i mówi, że drzwi zostały wymontowane w ramach remontu, a nie w ramach zemsty, natomiast wśród uczniów narasta rebelia, a na ścianach pojawiają się nawet wezwania do walki z ciemiężącym ich gubernatorstwem. Fakt, hasło na drzwiach było mało eleganckie, ale jego treść zamknięta była w toaletach. A teraz jak zdecydowali się wymontować drzwi, to o stosunku uczniów do dyrektora wie już cała Polska, w tym moje jedenaście tysięcy subskrybentów. Ciekawe tylko, czy postąpiono by podobnie, gdyby napis pojawił się na drzwiach gabinetu dyrektora. Sopoccy policjanci złapali prawdziwą królową dżungli. To znaczy ta pięćdziesięciotrzylatka dżunglę dopiero chciała sobie zrobić na swoim ogródku w Gdyni, a póki co to w dzień przyjeżdżała rowerem pod sklep w Sopocie i oglądała egzotyczne kwiaty, a w nocy wracała w to samo miejsce swoim B M W i zabierała do bagażnika wcześniej upatrzone okazy. Jak podaje policja, wartość skradzionych roślin sięga astronomicznych pięćdziesięciu pięciu tysięcy złotych. Aż chce się zapytać, co ona właściwie zabrała? Bezcennego argentyńskiego kaktusa? Pytana przez policjantów, dlaczego kradła rośliny, ona rozbrajająco odpowiedziała, że nie wiedziała, że należą one do sklepu. Nie no, świetna linia obrony, ciekawe czy zadziała przed sądem. A mogła po prostu przyznać, że przesadziła. Znaczy, że kwiaty przesadziła i że ona przesadziła, wiecie, taki suchar. Ech, nieważne. Amerykańskie korporacje chwalą się, że będą dostarczać zakupy drogą powietrzną, ale na Podlasiu to żadna nowość. Tam balony z ciekawą zawartością regularnie spadają jak zrzut zaopatrzenia w grach online, a przez ciekawą zawartość mam na myśli głównie kartony z fajkami bez akcyzy. Jeden taki spadł ostatnio w Białymstoku, zaraz potem następny w niedalekim Kleosinie, kolejne spadły też w Bielsku czy mniejszych miejscowościach w okolicy. Policja złapała też kilku Białorusinów, którzy w miejscach lądowania kręcili się z telefonami wskazującymi pozycję ładunku. Przykładowo, sokólscy policjanci akurat zabezpieczali balon, który spadł na prywatną posesję, kiedy przez bramę z buta wjechało Renault. Jak jednak podróżujący nim obywatele Białorusi zobaczyli, że policjanci wyprzedzili ich w drodze do skrzyni skarbów, to szybko zawrócili i udawali, że oni tylko zwiedzają.
To jednak nie pomogło i zostali złapani. Inny demon intelektu, tym razem w Bielsku, nie dość, że przypałowo kręcił się w okolicach zakładu, na teren którego spadł balon, to jeszcze jak go złapali, okazało się, że na telefonie miał nielegalne treści z udziałem nieletnich, co tylko poszerzy mu wyrok. Policja informuje, że takie balony to prawdziwa plaga, a w tym roku przejęli już ich około dziewięćdziesięciu. A jeśli wy zobaczycie, że takie wynalazki gdzieś lądują, to nie traktujcie ich jak prezentu od losu i pamiętajcie, że mają lokalizatory. To nie jest kraj dla starych ludzi, już pokazywał, co się stanie, jak przejmiesz nie swoją kontrabandę. A chyba nie chcielibyście zagrać głównej roli w podlaskiej wersji tego filmu. Różnie ludzie reagują na sprzeczki z sąsiadami, ten typ jednak tak się wkurzył na swoją sąsiadkę, że w ramach zemsty zjadł swoje dwa pawie, które trzymał na ogródku. Tak wiem, nie ma to sensu na pierwszy rzut oka, ale posłuchajcie dalej, bo jak się zna całą opowieść, to w sumie dalej ona nie ma sensu. Kobieta dokarmiała ptaki swojego sąsiada, chociaż jemu się to nie podobało. Zagroził więc, że jak ona dalej będzie to robić, to on się posunie do strasznych czynów. No i jak powiedział, tak zrobił. Kobieta znalazła w skrzynce na listy wiadomość, w której napisał, że zjadł dwa pawie na kolację za karę, że je dokarmiała. Wszystko potwierdził policji, która zawinęła go za znęcanie się nad zwierzętami. Facet siedzi w celi i twierdzi, że jak wyjdzie, to zje całą resztę swoich pawi, bo nigdy nie pozwoli, żeby ktoś inny się nimi zajmował. Słuchając tej jego logiki, aż chce się puścić pawia. W poprzednim odcinku mówiliśmy o uczniu, który w szkole odpalił śmierdzący spray, ale okazuje się, że za oceanem znalazł się człowiek, który robił to systematycznie. W liceum we Florence w południowej Karolinie odkryto prawdziwego geniusza zła, który postanowił urozmaicić codzienną edukację o aromaty rodem ze szkolnej toalety. Asystent nauczycielski Aleksander Lewis terroryzował kampus przez tygodnie za pomocą sprayu symulującego zapach fekaliów, który rozpylał w losowych miejscach placówki, kiedy nikt nie widział. Tym samym udowodnił, że jeden tani dezodorant może wygenerować aż pięćdziesiąt pięć tysięcy dolarów kosztów, bo tyle wyniosły naprawy klimatyzacji i inspekcje, które zleciła dyrekcja, żeby pozbyć się smrodu. Seryjny pierdziel skutecznie więc sparaliżował szkołę, wywołując u uczniów i personelu bóle głowy i nudności. A teraz po aresztowaniu ma szansę spędzić trochę czasu w miejscu, gdzie takie zapachy są autentyczne. Jak ci się żyje? A nie mogę narzekać. Tak teraz odpowiadać będą obywatele Chin, bo rząd oficjalnie zakazał narzekania. Od pierwszego października chińska administracja cyberbezpieczeństwa ogłosiła wprowadzenie regulacji, które mają na celu walkę z pesymizmem i negatywnym nastawieniem w internecie. Jest to odpowiedź rządzących na komentarze dotyczące bezrobocia, cen mieszkań i ogólnie wszelkich innych realnych problemów, które są komentowane przez obywateli. Rządzący mają nadzieję, że bardziej pozytywna atmosfera w sieci sprawi, że młodzi będą chętniej zakładać rodziny i rodzić dzieci. I tym oto sposobem władze znalazły sposób na osiągnięcie powszechnego szczęścia.
Ale cenzura to nie jedyny niepokojący trend w internecie. Chiński rynek leków tradycyjnych pozwala internautom zarobić na sprzedawaniu swoich obciętych paznokci. Tak, ten sam odpad biologiczny, który zamiatasz pod dywan, jest teraz na wagę złota, osiągając cenę sto pięćdziesiąt juanów za kilogram, czyli jakieś siedemdziesiąt sześć złotych. Nie wiem, ile trzeba się naobcinać paznokci, żeby zebrać kilogram, ale skupujący przestrzegają, liczą się tylko paznokcie u rąk. Jak ktoś dorzuci do mieszanki też paznokcie ze stóp, ten będzie oszustem, bo podobno nie mają magicznej mocy. A po co to wszystko? Obcięte pazury nie są używane jako chrupiący dodatek do sałatek, ale są mielone na proszek, a ten jest używany do sporządzania leczniczych mikstur na wzdęcia. Zgodnie z tą logiką, to obgryzanie paznokci jest jak łykanie tabletek. Szczęście w nieszczęściu miał pewien sześćdziesięcioczterolatek z Virginii. Nieszczęście polegało na tym, że jadąc samochodem dostał ataku serca i nieprzytomny wypadł z drogi i rozbił samochód. A gdzie w tym szczęście? W tym, że całkowicie przypadkowo samochód rozbił akurat przed gabinetem kardiologa. Lekarz akurat miał przerwę, kiedy usłyszał wypadek i od razu pobiegł na miejsce, gdzie udało mu się uratować życie pechowego kierowcy. Facet przeżył, a przy okazji pobił światowy rekord w kategorii najkrótszy czas oczekiwania na wizytę u kardiologa. Pamiętacie, jak w zeszłym odcinku informowaliśmy o incydencie kałowym w parku wodnym w Ostrołęce? No więc po sprzątnięciu i otwarciu basenu na oficjalnym Facebooku poinformowano, że znów ktoś się skasztanił do wody. Tym razem kraken został wypuszczony do niecki rekreacyjnej. Użytkownicy obiektu zaczynają się zastanawiać, czy basen nawiedza seryjny kałopopuszczacz, a ja życzę powodzenia, w końcu do trzech razy sztuka. U nas w kościele na tacę daje się co łaska, ale w Hondurasie żądania mogą przyjąć bardzo konkretne formy. To tam pastor ewangelicki Jorge o swojsko brzmiącym nazwisku Pompa stał się hitem sieci, prezentując swoim wiernym nowy sposób na wspieranie kościoła. W czasie transmitowanego w internecie nabożeństwa Pompa zwrócił się do jednego z parafian i zażądał przepisania na rzecz kościoła aktu własności jego działki wycenionej na trzy miliony lempir, argumentując, że Bóg tak mu nakazał. Pastor twierdzi, że to nie on mówi, to Bóg bezpośrednio każe wiernemu oddać na rzecz kościoła całość jego nieruchomości oraz wszystkie oszczędności. Wierny nieźle się zdziwił, ale nic nie odda, a pastor Pompa stanął w ogniu krytyki, bo wielu zarzuca mu nadużycie władzy. Co ciekawe, niektórzy parafianie bronią swojego pasterza, twierdząc, że skoro Bóg tak chciał, to nie ma co wątpić w jego słowa i powinno się boskie polecenie wykonać. No ogólnie niezła pompa.
Spokojne miasto San Rafael w Kalifornii zostało sparaliżowane przez terror. Pięć osób zostało rannych, w tym dwie musiały być hospitalizowane w wyniku ataków ze strony bardzo agresywnej wiewiórki. Eksperci szybko zdiagnozowali przyczynę jej szału. To efekt dokarmiania. Najwyraźniej wiewiórka wychowana na ludzkich orzeszkach uznała spacerujących ludzi za wadliwe automaty z jedzeniem i wpadła we wściekłość, gdy ci nie chcieli jej wydać jedzenia. No cóż, widocznie gryzoń nigdy nie słyszał, że nie należy gryźć ręki, która cię karmi. Policjanci w San Bruno polujący na pijanych kierowców zatrzymali autonomiczny pojazd sterowany przez A I. Funkcjonariusze w radiowozie zauważyli samochód zawracający w miejscu niedozwolonym. Nie mieli jednak komu wystawić mandatu, bo samochód nie miał kierowcy. Zgłosili więc błąd do firmy Waymo, która obsługuje autonomiczne taksówki, i pozwolili jechać dalej. Ciekawe, żywy kierowca dostałby mandat, a korporacja tylko raport o błędzie. Niezbyt to pocieszające, że ludzie nawet w porównaniu do robotów mają gorzej. Policja informuje jednak, że powstaje już ustawa, która w przyszłości pozwoli w takich sytuacjach wystawiać mandaty firmom, które robota wypuściły na ulicę. Pewien pseudohodowca psów został wywalony z targów zwierząt w Szanghaju. Powód? Zaprezentował tam swojego bezwłosego psa w łańcuchu i w zegarku, któremu wytatuował na ciele ogromnego smoka. Filmy z targów spotkały się z dużym oburzeniem internautów, zwłaszcza fragment, w którym facet chwali się, że tatuaż był wykonany bez znieczulenia. Chłopie, na czole se wydzieraj smoka, jak ci się tak podoba, a nie na zwierzaku. Tak można w skrócie podsumować komentarze, jakie leciały w jego kierunku. Dyrekcja targów przestraszyła się gównoburzy i postanowiła usunąć wystawcę z obiektu. No i dobrze, ale nie oszukujmy się, tatuaż to nie jest jeszcze najgorsza rzecz, jaka może się psu przydarzyć w Chinach. Kobieta z Wielkiej Brytanii ziewnęła tak mocno, że złamała sobie kark. Cała dziwaczna sytuacja miała miejsce w dwa tysiące szesnastym roku, ale dopiero teraz pojawiają się o tym newsy, bo kobieta opowiedziała swoją historię w wiralowym filmie na TikToku. A było to tak, po zobaczeniu ziewającej córki ziewnęła sama, ale z tak kreatywną siłą, że przesunęła sobie kręgi C sześć i C siedem, zyskując tym samym pięćdziesiąt procent szans na nieprzeżycie. Przeszła skomplikowaną operację, a po niej musiała na nowo uczyć się chodzić i do dziś ma w związku z tym chroniczne dolegliwości, ale najważniejsze, że przeżyła. Kto by przypuszczał, że tak banalna czynność może prowadzić do tak poważnych konsekwencji. Ziewa się też z nudów, więc mam nadzieję, że w tym odcinku nie zanudziłem was na śmierć. Jeśli wszyscy przetrwali w dobrym zdrowiu, to zapraszam do nadrobienia poprzednich odcinków oraz do subskrypcji, a widzimy się już niedługo.